Słuchajcie, no bo sierżant Eliot powraca. Mamy już luty. Jeżeli chcemy na wiosnę zobaczyć mniej o 5 kg na brzuchu, to jest dużo, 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 dużo. Sierżant Eliot właśnie skończył trening i przypominam, kochani, że jutro ruszamy z warsztatami 5 kilo zrzutu do wiosny. Warsztaty, wyzwanie będzie trwało 4 tygodnie tym razem. Kto będzie chciał skorzystać i nauczyć się również biegać od zera do pół godziny, dostanie kilka wytycznych, ale to nie będzie już częścią obowiązkową tego wyzwania. 5 kilo nie oznacza, że stracisz 5 kilo tłuszczu z brzucha. Jest to niemożliwe w tak krótkim czasie, ale na wadze jak najbardziej można stracić 5 kilo i tego tłuszczu myślę, że można stracić nawet do 3 kilo w ciągu tych 4 tygodni, takiego bitego tłuszczu. Postaw sobie 3 kg cukru na stole, jeżeli jeszcze używasz cukier w domu masz. To już jest coś, to jest ten początek, to ruszenie. Jak już będziesz miała mniej o 5 kilo, a twoja nadwaga jest większa, to to też już będzie opiekowanie się osiągnięciami, a nie takie rozczarowanie, że jeszcze tego nie ma. I wyzwanie będzie dotyczyło również nauki, czyli te warsztaty będą dotyczyły również nauki, w jaki sposób stosować dietę na całe życie, żeby nie mieć efektu jojo, bo wchodzisz na jakąś dietę i te 5 kilo nie jest tak trudno zrzucić, te pierwsze 5 kilo. Gorzej jest potem nie przytyć 10. W związku z czym tego się będziemy uczyli na warsztatach. Jutro live na Facebooku, na moim profilu Pepsi Eliot, nie na grupie Nazywam się Smile, tylko na profilu Pepsi Eliot. Spotykamy się o godzinie 18. Wtedy wszystkiego się dowiecie. Dowiecie się o możliwości w bardzo krótkim czasie korzystania z promocji niesamowitej, niesłychanej, więc warto być. Live będzie zachowany przez cały okres 4 tygodni, czyli przez miesiąc i będzie można do niego sobie powracać. Więc jeżeli nie masz czasu o 18 jutro, nie wpadaj w panikę, bo będziesz mogła jak najbardziej sobie do tego wrócić. Nadmiar tkanki tłuszczowej na brzuchu, przede wszystkim na brzuchu, to jest zaproszenie do stanów zapalnych, zaproszenie do chorób metabolicznych, element zespołu metabolicznego. Bardzo groźna rzecz. Nie chcemy tego, pozbywamy się tego, wykorzystujemy termogenezę po spożyciu czystego białka, termogenezę, która powoduje, że spalanie następuje w przyspieszonym tempie. Ale uwaga, oświadczenie. Nikt tutaj nie namawia do niechodzenia do lekarzy, do niesłuchania lekarzy, ani niczego nie doradza w tej kwestii. Sierżant Eliot nie ma uprawnień, nie jest dietetykiem. Natomiast będziemy wspierali się Dyplomowanym specjalistą odnowy psychosomatycznej, magister Grzegorz Lewko, trener klasy pierwszej w stopniu państwowym, trener fitness, będzie nam tutaj merytorycznie podpierał całą akcję. Także nie jesteś pozostawiona w rękach dyletanta sierżanta Eliota, który o odchudzaniu wie absolutnie wszystko, który również o bieganiu napisał książkę i tak dalej, i tak dalej. To jest książka, którą można traktować jako beletrystykę, ale co drugi rozdział jest dokładnie opisany metodą, w jaki sposób od zera zacząć biegać pół godziny. Warsztaty są, od razu mówię, darmowe. Będziesz mogła sobie podjąć decyzję, czy wchodzisz w to, czy nie. Nikt za to od ciebie nie będzie brał, że tak powiem, wpisowego. No właśnie, tutaj to jest taka najważniejsza rzecz, że dowiesz się, w jaki sposób to zrobić, żeby to w 4 tygodnie zrzucić lewą nogą do lusterka, ale przede wszystkim ważne zdanie. Konsekwencją wszelkiego rodzaju diet niskokalorycznych jest nadwaga wtórna, czyli tak zwany efekt jojo. Ten program opiera się na haśle jem i chudnę. Jem i chudnę. Nie ma możliwości napędzania twojego metabolizmu głodem. Głód nie napędza metabolizmu, głód spowalnia i w ostateczności zaczyna zakwaszać. I podczas głodu nie jesteś w stanie ani wykonywać ćwiczeń, ani nic takiego. Po prostu to jest forma jakiegoś tam oczyszczania i ja się tym nie zajmuję i na pewno sierżant Eliot nikomu nie zaleci głodówek. Natomiast jeżeli chcesz skorzystać i nauczyć się diety, na której ja jestem, czyli roślinnej, niskotłuszczowej, w bardzo dużej przewadze surowej, będziesz mogła również, masz taką możliwość skorzystania z e-booka, ale on nie jest darmowy, gdzie są przepisy na wszystkie 4 pory roku. To się nazywa detoks hormonalny. W rzeczywistości to jest ogólny detoks. Tak samo zaproszenie, być może zmiana diety w tych okresach ciepłych miesięcy w Polsce, tym bardziej, że to intuicyjnie ludzie jedzą mniej pokarmów pochodzenia zwierzęcego, a więcej roślin, gdy jest ciepło, gdy jest słońce, gdy są upały. To jest teraz na przedwiośniu wejść w tę dietę i cieszyć się nią w lecie, a przynajmniej sobie sprawdzić, bo warto sobie to ciało oczyścić. Konkludując, umawiamy się jutro, pierwszy dzień warsztatów. Wszystkiego się dowiesz na warsztatach. Warsztaty są bezpłatne i będą przynajmniej 3 spotkania w ciągu tych 4 tygodni. Cała akcja, całe wyzwanie trwa 4 tygodnie. Będzie można zadawać pytania, będzie można się chwalić wynikami, będzie można się pożalić, jeżeli spadek wagi będzie zbyt wolny, zbyt mało zadowalający. Będziesz się ważyć, ważymy się w sobotę Rano. I zaczynamy. Warto to zrobić, warto, ponieważ nie tylko chodzi o fajny wygląd i fajny wygląd w dżinsach, ale chodzi przede wszystkim o to, że otyłość, jakakolwiek nadwaga, to jest stan zapalny, zaproszenie do stanu zapalnego. To jest element zespołu metabolicznego w momencie, kiedy ten tłuszcz jest na tułowiu, jest trzewny, jest to tłuszcz trzewny. On jest najbardziej szkodliwy. Druga rzecz, którą się na pewno nauczysz, jeżeli zamierzasz schudnąć, a potem znowu utyć i schudnąć, to ta huśtawka jest najmniej zdrowa, to jest najgorsze. To już lepiej nie chudnij. Dlatego tak ważne jest, żebyś się dowiedziała, w jaki sposób robić, żeby znowu nie nastąpił efekt jojo. Spalanie tłuszczu odbywa się w komórkach mięśniowych. Jeżeli będziemy rozbudowywać, dostarczać białko i budować te komórki mięśniowe, wspierać je, regenerować, to wówczas one nie zanikną, nie tak zwany człowiek zabiedzony często jest na dietach niskokalorycznych. Dowiesz się, jak działa jedna porcja szejka, dowiesz się o poście przerywanym, dowiesz się, przypomnę o 3 rodzajach diety dla Ciebie w związku z tym, kiedy masz trening. Czy masz trening rano, czy masz trening w godzinach popołudniowych, pod wieczór, czy też jest to dzień, kiedy nie masz treningu i w ogóle postanawiasz się odchudzić białkiem. Białko, izolat serwatki Shape Shape, to jest izolat powstały w wymianie krzyżowej, tak zwana CFM, najwyższa jakość izolatu serwatki. Jedyne białko, które nie zakwasza ciała, można nazwać go treningopodobnym.
Dlatego program, o którym mówię, to jest mój autorski program, nazywa się Jem i chudnę. Jestem bardzo szczupła, jestem od lat na tym programie. Zapraszam.
Już trzeba zapisać się do oddziału sierżanta Eliota. Kochani, sierżant Eliot powraca, oddział wraca.